Rolnicy mają plan sparaliżowania europejskich granic. Plan strategiczny von der Leyen coraz gorzej odbierany przez rolników. Rolnik nieprofesjonalny wyjaśnia, jak bardzo rolnicy dbają o środowisko. Michał Kołodziejczak o tym, jak rząd naprawił rolnictwo w rok. Zdaniem znanego rolnika z południowo-zachodniej Francji, rolnicy z całej Europy mogą sparaliżować kontynent w listopadzie. Jérôme Bayle, lider ruchu protestacyjnego rolników, który zdobył rozgłos podczas styczniowych demonstracji, zapowiedział, że istnieje możliwość ponownych blokad autostrad, co zakłóci transport zarówno kierowców, jak i towarów nie tylko we Francji, ale również na kluczowych przejściach granicznych. Mamy zaplanowane spotkanie z Komisją Europejską w Brukseli na pierwszy tydzień listopada. W zależności od wyników tych rozmów, rolnicy mogą podjąć poważne działania protestacyjne. Ich główne postulaty to ujednolicenie przepisów rolnych w całej Unii oraz wprowadzenie stałej ceny oleju napędowego do ciągników, co miałoby zakończyć problem zakłóconej konkurencji. Na początku roku rolnicy we Francji zorganizowali masowe protesty, używając traktorów do szybkiego blokowania dróg, paraliżując tym samym kraj. Demonstracje były wyrazem sprzeciwu wobec zakazów stosowania pestycydów oraz opóźnień w wypłatach dotacji rządowych. Obecnie rolnicy z Francji, Hiszpanii, Niemiec, Szwajcarii, Włoch, Holandii i innych krajów są gotowi do podjęcia podobnych działań, jeśli po spotkaniu z Komisją Europejską nie zostaną spełnione ich oczekiwania. Oprócz blokad wewnętrznych istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że rolnicy oraz kierowcy ciężarówek zamkną granice, co w praktyce sparaliżuje ruch towarowy między krajami Unii Europejskiej. Hiszpańscy kierowcy ciężarówek chcą dołączyć do francuskich rolników w proteście, a transport drogowy w Hiszpanii należy do największych w Europie, powiedział Bayle. Rolnicy z południowo-zachodniej Francji mogą odegrać kluczową rolę w nadchodzących demonstracjach, blokując główne drogi łączące Francję i Hiszpanię, w tym szlaki przez Pireneje, co utrudni wjazd towarów do Unii Europejskiej. W czerwcu tego roku francuscy i hiszpańscy rolnicy zjednoczyli siły, blokując przejścia graniczne na 24 godziny. Jednak w przypadku listopadowych protestów blokady mogą potrwać znacznie dłużej, jeśli rolnicy zdecydują się na dalsze działania. Protesty rolników we Francji osiągnęły swój szczyt na początku roku, ale ogólnie rzecz biorąc, rolnicy w Europie są jednymi z najbardziej zdeterminowanych i wytrwałych podczas demonstracji, które mogą trwać nawet tygodniami. Na początku tego roku, w odpowiedzi na mobilizację rolników, którzy przyjechali do Paryża traktorami, w rejonie stolicy rozlokowano około 15 tysięcy dodatkowych policjantów. W Holandii, po latach protestów przeciwko polityce rolnej, partia Ruch Rolników Obywateli wygrała wybory lokalne w zeszłym roku, co podkreśla rosnące wpływy rolników na scenie politycznej.
Mimo gotowości do protestów, rolnicy mają nadzieję, że nie będą musieli wywoływać poważnych zakłóceń, aby osiągnąć swoje cele. W czerwcu grupy rolnicze przedstawiły swoje główne postulaty podczas wstępnego spotkania, dając Komisji Europejskiej 5 miesięcy na opracowanie planu. Nasze żądania były jasne. Teraz zobaczymy, czy zostały potraktowane poważnie, powiedział Bayle. Także na łamach Politico możemy przeczytać o niezadowoleniu europejskich rolników. Kiedy przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen przedstawiła w zeszłym miesiącu wnioski ze swojego strategicznego dialogu na temat przyszłości rolnictwa Unii, wyglądało to jak udany zabieg PR-owy. Siedmiomiesięczne forum dotyczące polityki rolno-spożywczej zdołało uspokoić zarówno zbuntowanych rolników, jak i oburzone organizacje pozarządowe, a jednocześnie dostarczyło pozornie zrównoważony raport, który von der Leyen mogłaby wykorzystać jako bazę do przyszłych propozycji legislacyjnych. Jednak ten sukces może okazać się krótkotrwały. Jak dowiedziała się gazeta Copa Cogeca, największe i najbardziej wpływowe lobby rolnicze w Europie, zaostrza swoje stanowisko. Krajowi członkowie grupy byli oburzeni niektórymi ostatecznymi zaleceniami ze strategicznego dialogu, zwłaszcza naciskiem na promowanie diet roślinnych. W ostatnim burzliwym miesiącu członkowie wielokrotnie krytykowali kierownictwo Copa Cogeca, zarówno podczas wydarzenia rolniczego na Węgrzech, jak i w korespondencji e-mailowej z biurem Copa w Brukseli, a także na spotkaniu prezydium 26 września. Teraz organizacja planuje wzmocnić swoją pozycję negocjacyjną w proponowanej Europejskiej Radzie do spraw rolnictwa i żywności, która ma zastąpić dialog strategiczny. W dialogu strategicznym jedynie 5 z 29 uczestników było rolnikami, napisała Copa Cogeca w liście do Komisji Europejskiej z 20 września, do którego dotarło Politico. Organizacja domaga się, aby co najmniej połowa zarządu składała się z przedstawicieli świata rolnictwa, a Copa i Cogeca miały zagwarantowaną silniejszą reprezentację w porównaniu z innymi podmiotami. Grupa wezwała również do włączenia organizacji reprezentujących sektor hodowli zwierząt, upraw, środków produkcji oraz maszyn rolniczych. Zasugerowała też odejście od szybkich, poufnych negocjacji na rzecz bardziej przejrzystego, wolniejszego formatu, w którym większą rolę odgrywałyby organizacje rolnicze. Naprawdę musimy skupić się na tym, aby ten proces działał na korzyść rolników, ponieważ z mojego punktu widzenia był to pierwotny cel dialogu, powiedział Jan Dolezal, prezes Czeskiej Izby Rolniczej. Patrząc w przyszłość, będziemy pracować nad wzmocnieniem naszej pozycji negocjacyjnej.
To może stanowić problem, ponieważ Ursula von der Leyen planuje przekształcić wnioski z dialogu w wizję przyszłości rolnictwa Unii, jeden z kluczowych planów działania, które obiecała przedstawić w ciągu pierwszych 100 dni nowej kadencji Komisji. Biorąc pod uwagę niezadowolenie europejskich prawodawców i państw członkowskich, które zostały wykluczone z procesu, rezultaty nietypowych rozmów von der Leyen dotyczących przyszłości rolnictwa mogą okazać się krótkotrwałe. Od czasu ogłoszenia w styczniu dialog przebiegał dość płynnie. Ponieważ uczestnicy zobowiązali się do zachowania tajemnicy, trudno było ocenić rzeczywisty stan negocjacji, jednak wydawało się, że większość była zadowolona. Nie doszło do żadnych poważnych przecieków, a uczestnicy podkreślali konstruktywną atmosferę i pozytywne perspektywy. Pod koniec sierpnia negocjacje weszły w decydującą fazę, a napięcia zaczęły rosnąć. Wnioski z dialogu miały być przyjęte jednomyślnie, co wywołało presję na niechętnych delegatów. Peter Strohschneider, niemiecki historyk moderujący debatę, zaczął naciskać na opornych uczestników. Jak wspomina jeden z uczestników, Strohschneider powiedział jednej z grup, że będzie przewodniczył spotkaniom tak długo, jak to będzie konieczne, by osiągnąć konsensus. Kiedy 4 września opublikowano 100-stronicowy raport ze strategicznego dialogu, różne grupy zaczęły walczyć o uznanie go za swoje zwycięstwo. Organizacje pozarządowe podkreślały, że dokument wspiera niedawno przyjęte unijne prawo dotyczące odnowy przyrody. Grupy konsumenckie świętowały zapisy dotyczące etykietowania żywności i zapewnienia uczciwych cen. Z kolei młodzi, ekologiczni i drobni rolnicy zwracali uwagę na fragmenty dotyczące reformy budżetu rolnego Unii i wspólnej polityki rolnej. Jednak Copa Cogeca miała trudności z przekonaniem do raportu swoich członków w całym bloku. Coldiretti, największy włoski związek rolników, określił zalecenia dotyczące priorytetu dla mniejszych rolników we wspólnej polityce rolnej jako naprawdę niebezpieczne. Szef holenderskiej organizacji wyraził niezadowolenie z propozycji dekarbonizacji diet, mówiąc: wcale mi się to nie podoba. Prezes niemieckiego Stowarzyszenia Rolników stwierdził, że tekst znacznie odbiega od oczekiwań. Francuska organizacja, na czele której stoi Arnaud Rousseau, milczała na temat raportu. Ani organizacja, ani Rousseau nie opublikowali żadnych komentarzy na stronie internetowej czy mediach społecznościowych. Co ciekawe, mimo że Christiane Lambert, była prezes i jedna z trzech liderek Copa Cogeca, podpisała wnioski i zamieszczała liczne posty na ten temat, to organizacja wyraźnie unikała publicznych reakcji na raport. Zaledwie 2 dni po opublikowaniu raportu czterech członków COPA z krajów Grupy Wyszehradzkiej, Polski, Czech, Słowacji i Węgier, wysłało do sekretariatu organizacji bardzo krytyczny list. W dokumencie zażądano, aby Copa Cogeca odrzuciła wnioski raportu ze skutkiem wstecznym oraz całkowicie wycofała się ze strategicznego dialogu.
Po 20 latach członkostwa w Unii Europejskiej i w rodzinie Copa-Cogeca sądziliśmy, że nasze różnice zostaną zrozumiane i odpowiednio chronione, napisali autorzy listu, do którego dotarła redakcja Politico. Spodziewaliśmy się, że sekretariat i przewodniczący Copa-Cogeca przyjmą ostrożniejsze stanowisko i będą dążyć do omówienia bardzo delikatnych i często kontrowersyjnych wniosków z członkami. Skarżyli się autorzy listu. Proces był niezwykle nieprzejrzysty, zwłaszcza w ostatnich 3 dniach negocjacji, kiedy nie mieliśmy żadnej możliwości interwencji. Liderzy grupy starali się załagodzić sytuację. Podczas posiedzenia prezydium COPA 26 września zapewnili związki zawodowe, że dokument stanowi jedynie punkt wyjścia. Niektórzy uczestnicy poczuli się uspokojeni. Myślę, że ludzie zaakceptowali go z zastrzeżeniami, są gotowi iść dalej, powiedział jeden z uczestników, który był obecny w Budapeszcie. Inni mieli inne zdanie. Politico rozmawiało z jednym z uczestników, który argumentował, że lobby wykazało się brakiem odwagi podczas dialogu, a jego poparcie nie będzie łatwe do odwrócenia. Ursula von der Leyen pragnie, aby raport stanowił wytyczne dla przyszłego ustawodawstwa, zleciła także swojemu wyznaczonemu komisarzowi do spraw rolnictwa, Christophowi Hansenowi, śledzenie jego propozycji. Istnieją rozbieżności co do tego, czy Copa-Cogeca może wycofać się z przyszłych rozmów. W oświadczeniu dla Politico sekretariat stwierdził, że dialog strategiczny jest raportem, a nie prawnie wiążącym porozumieniem, więc kwestia ogólnego wycofania się nie ma zastosowania. Zarówno Dolezal, czeski szef gospodarstwa rolnego, jak i przedstawiciel obecny w Budapeszcie, podzielili to zdanie, choć z różnych powodów. Dolezal, jeden z 4 sygnatariuszy listu wyszehradzkiego, powiedział, że nie sądzę, aby to faktycznie znalazło się na stole, ponieważ późniejszy list Copa-Cogeca do komisji go uspokoił. Jednak nie wszyscy podzielali ten optymizm. Każde naruszenie zasady konsensusu, takie jak podpisanie umowy handlowej z Ameryką Południową lub zaproponowanie nowego prawa dotyczącego redukcji pestycydów, mogłoby prowadzić do kłopotów, ostrzegał José María Castilla, szef największego związku rolników w Hiszpanii. Jeśli Unia nie zastosuje się do umowy, wrócimy na ulicę, dodał Castilla. Rolnik nieprofesjonalny w programie Agromania poruszył ciekawe kwestie na temat Zielonego Ładu i dbania o środowisko przez rolników.
Wiadomo, że jeżeli chodzi o Zielony Ład, jeżeli chodzi o ochronę klimatu, jeżeli chodzi o ochronę środowiska, tego chce każdy. To nie jest tak, że rolnicy protestują, bo chcą walić nawozy, chcą walić pestycydy i chcą zatruwać środowisko, jak to często jest wręcz przerysowywane, że rolnicy nie dbają o środowisko, bo chcą wyciągnąć z niego jak najwięcej. Nie jest to prawda, ponieważ rolnicy dobrze wiedzą, że są częścią środowiska i tak naprawdę plony, które są pozyskiwane przez nas, Pochodzą z pól, gdzie mamy dookoła lasy, gdzie mamy łąki, gdzie mamy owady, gdzie mamy ptaki, gdzie tak naprawdę to całe środowisko współgra, żebyśmy my mogli osiągnąć jak największe plony i ostatecznie korzyści, więc my jesteśmy częścią tego systemu. Jeżeli chodzi o Zielony Ład, jest to takie fajne PR-owe hasło, bo każdemu Zielony Ład się kojarzy pozytywnie.
No właśnie, no bo wiesz, mi jako osobie z miasta, która jednak dużo na temat rolnictwa się dowiaduje, bardzo blisko rolnictwa żyje, no to kiedy ja myślę sobie, że to jest Zielony Ład i już 3 lata temu wdrażałam się w to, czym ten Zielony Ład jest, w moim odczuciu tam było dużo dobrego. Więc zastanawiam się, skąd wasze emocje? Dlaczego, znaczy okej, to trochę tutaj jestem adwokatką diabła, ale pozwólmy też widzom zrozumieć. Skoro idea jest szlachetna, to skąd jest tak dużo głównie negatywnych emocji wśród rolników dookoła Zielonego Ładu? Bo chyba wszyscy słyszeli o waszych strajkach.
Tak jak wspomniałem, nie ma żadnych analiz odnośnie tego, jak będzie wyglądało rolnictwo po wprowadzeniu Zielonego Ładu. Dla przypomnienia, Zielony Ład jest wprowadzany tylko i wyłącznie w Unii Europejskiej. Chiny, USA, Indie czy inne kraje światowe, one wprowadzają poszczególne elementy polityki klimatycznej, jednak nie jest to tak szeroko zakrojony program, jak w przypadku właśnie naszej wspólnoty. W przypadku Chin są na przykład objęte elektrownie, ale tylko i wyłącznie część z nich. USA wprowadza coraz więcej elektrycznych pojazdów na swoje ulice, ale my mamy praktycznie całą gospodarkę tym Zielonym Ładem objętą. I jeżeli chodzi o rolnictwo, amerykański Departament do Spraw Rolnictwa w 2020 roku zrobił taki raport, nie Unia Europejska, że po wprowadzeniu Zielonego Ładu plony poszczególnych roślin w naszym kraju i w Unii Europejskiej spadną od 5 do nawet 70% w porównaniu do tego, jakie są dzisiaj.
Sporo.
Sporo. I te raporty są podzielone na kilka różnych elementów. W momencie, kiedy na przykład zostaną wycofane środki ochrony roślin, kiedy zostaną ograniczone nawozy, bądź kiedy wrzucona zostanie nam ekologia. Jeżeli chodzi o takie polskie badania, mamy raport z 2021 roku i on pokazuje praktycznie to samo, że w poszczególnych segmentach spadki plonów będą od kilkunastu do kilkudziesięciu procent. Jeżeli chodzi o produkcję zwierzęcą, będzie ona mniejsza o 10-12%. I największy problem jest w tym, że tak naprawdę ten świat urzędników nie słucha do końca świata naukowców, bo w przypadku ograniczenia produkcji wcale emisyjność nie będzie spadała.
Jesteśmy rok po wyborach, w resorcie w końcu panuje ład, spokój, porządek, systematyczna, regularna praca. Skończyliśmy z partactwem, przekazał wiceminister Michał Kołodziejczak podczas konferencji prasowej w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Konferencja prasowa wiceministrów rolnictwa, która odbyła się w środę w siedzibie ministerstwa, stała się okazją do przekazania dziennikarzom informacji, że po roku rządów premiera Donalda Tuska wszystko zmieniło się zdecydowanie na lepsze.
Jesteśmy rok po wyborach. W resorcie w końcu panuje ład, spokój, porządek, harmonia, systematyczna, regularna praca, o czym trzeba jasno powiedzieć. Skończyliśmy z partactwem, skończyliśmy z brakiem dialogu z rolnikami. Od roku odbywają się regularne spotkania, rozmowy, więc to na wstępie wszystkie decyzje ustalane są z rolnikami, czy te, o których mówili tutaj moi poprzednicy, czy te, o których będę mówił ja. Ta pomoc, która jest skierowana, wszystkie te działania są uzgadniane z rolnikami. To, co mówił też minister Krajewski w rozmowach z rolnikami już przed wyborami. Była umowa, że jak najszybciej będą wypłacane dopłaty i ci, którzy nadzorują Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, dotrzymują słowa, to jest zrobione, to się realizuje. Dzisiaj Światowy Dzień Żywności. Dzisiaj Światowy Dzień Chleba. I warto o tym powiedzieć, warto mówić o żywności, o chlebie, bo gdyby nie produkcja polskiej żywności, to w Polsce eksport, bilans eksportu byłby ujemny dla naszego kraju. To ponad 52 miliardy euro wartości eksportu żywności w tamtym roku i w tym roku bardzo podobny wynik. Tutaj mamy sukcesy, tutaj mamy bardzo dobre działania i w tym momencie warto powiedzieć też o stabilnej sytuacji, o coraz bardziej stabilnej sytuacji na rynku zbóż. Od kilku tygodni utrzymują się regularne wzrosty cen pszenicy. Dzisiaj to jest na Matifie, na rynku, na giełdzie we Francji prawie 230 euro za tonę, a w Polsce cena pszenicy, tej jakościowej pszenicy, to ponad 1000 zł już w wielu, wielu miejscach. Kiedy mówiłem o tym, że cena pszenicy będzie rosnąć, było wiele zarzutów do mnie. Mówiłem o tym 2 miesiące temu, że są takie przesłanki. Mamy takie analizy w Ministerstwie Rolnictwa, ciągle pracuje zespół do spraw monitorowania rynku zbóż, więc widzimy też, co się dzieje. Widzimy, że chociażby zbiory we Francji, w Niemczech, na Ukrainie czy w Rosji są dużo mniejsze. W Europie braknie w porównaniu do tamtego roku około 10% pszenicy, która urosła, więc tutaj jest duża luka do wypełnienia, między innymi przez polskie zboże, którego jest na szczęście tylko trochę mniej niż w roku poprzednim. Mówimy o około 5 5%. Ale rozpoczęliśmy o niemarnowaniu żywności. Warto tutaj powiedzieć o nowelizacji ustawy, którą wprowadzamy, która ma zapobiegać temu, że w Polsce 1/3 żywności, która jest produkowana, się marnuje. Dzisiaj najnowsze statystyki, które zostały opublikowane właśnie z powodu Dnia Żywności. 6 milionów ton żywności marnowanej w Polsce każdego roku. Rok temu mówiło się o 5 milionach ton. W tej chwili 6. To równowartość prawie 200 bochenków chleba, które wyrzucane są w Polsce w każdej minucie. To jest bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo żywności. Warto o tym wspomnieć w Dniu Chleba. Przygotowaliśmy zmiany do ustawy o niemarnowaniu żywności. Tutaj doprecyzowujemy definicję marnowanej żywności. Marnowaną żywnością do niedawna nie uznawano żywności, która miała już ukończony termin przydatności i ważności. W ten sposób sklepy wyczekiwały, żeby żywność straciła termin przydatności, ją po prostu wyrzucały bez żadnych obciążeń. W tej chwili nie dość, że taka żywność, której termin już minął, ona nie będzie mogła być nazywana inaczej niż żywnością i za taką żywność, za wyrzucanie takiej żywności z przeterminowaną datą, sklepy, które mają więcej niż 250 metrów kwadratowych, też będą musiały płacić kary. Kary, które w tej chwili podnosimy ze 100 zł do 500 zł za tonę. Zobowiązujemy też sklepy, które mają powyżej 250 metrów kwadratowych powierzchni do podpisania umów z bankami żywności, z organizacjami, które tą żywność mogą rozdać, bo są osoby, są ludzie, którym możemy w ten sposób pomóc i żywność, która ma być zmarnowana, może zostać ona przekazana. Sklepy są także zobowiązane pod rygorem kary do przeprowadzenia kampanii informacyjnej o tym, że żywność marnujemy, jak dużo jej marnujemy i warto byłoby tego nie robić.
Dajcie znać w komentarzu, co wy uważacie o sparaliżowaniu europejskich granic przez rolników? Dlaczego Unia dalej nie jest w stanie zadbać o nasze interesy i obronić rodzimych producentów żywności przed tanim, gorszej jakości importem? Europejscy rolnicy nie są w stanie sprzedawać produktów po niższych cenach właśnie przez wymagania, jakie narzuca im Unia. Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach, jeździmy na protesty za granicę, sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.